Dzień dobry moi kochani miłośnicy Chorwacji i ci, którzy tą Chorwację dopiero pokochają. Domyślam się, że jesteście już o krok o podjęciu decyzji, dokąd w tym roku jedziecie na wakacje i jeśli będzie to Chorwacja, to czas najwyższy wybrać region, no chyba że ten region macie już wybrany. Ostatnio opowiadałam Wam o środkowej części Chorwacji, o Rivierze Omisz, Rivierze Makarskiej i moich ulubionych Mimicach. Być może ktoś zaczerpnął inspirację, być może ktoś stwierdził, że tam będzie jego miejsce urlopowe i tam właśnie chce skierować swoje pierwsze kroki w wielkiej przygodzie z Chorwacją. Natomiast dzisiaj chciałabym opowiedzieć o miejscu, od którego zaczęło się wszystko. To znaczy zaczęła się moja miłość do Chorwacji. Był rok 2001, wrzesień, razem z moimi współpracownikami z Telekomunikacji Polskiej, z firmy, w której kiedyś pracowałam i którą po prostu bardzo cenię, szanuję, uwielbiam i były to naprawdę piękne lata, także pozdrawiam tych, którzy pracowali w tej firmie. Odezwijcie się, jeśli są tacy. Więc pojechaliśmy na wycieczkę zorganizowaną przez Biuro Podróży ze Słupska. Właśnie do Chorwacji. Region, który został nam zaproponowany, myślę, że był strzałem w dziesiątkę, ponieważ była to południowa część, półwysep Pelješac i konkretnie miejscowość Orebic, w którym byliśmy zakwaterowani w hotelu Belvi, który do tej pory jeszcze funkcjonuje. I słuchajcie, fajnie się stało, że na tą wycieczkę pojechał współwłaściciel biura, pilot Mariusz, który Chorwację traktuje jak swój drugi dom, swoją drugą miłość i potrafił tą miłość do Chorwacji przekazać również nam, uczestnikom tej wycieczki. Także możecie się domyślać, że z wycieczki wróciłam zakochana, oczywiście w Chorwacji i <laughs> nadal w swoim mężu. I rozpoczęła się od tego momentu moja przygoda z tym krajem. Oczywiście trwa ona od 2001 roku nieustannie, z małą przerwą na urodzenie dwójki dzieci, ale tak naprawdę Orebic jest tym miejscem, do którego myślami wracam bardzo często, bardzo chętnie. Jest takim miejscowością sentymentalną i tak naprawdę dzięki Orebiczowi zakochałam się w Chorwacji. Ale słuchajcie, co na temat tego Orebicza można powiedzieć? Tak jak wspomniałam, Orebic leży na półwyspie Pelješac, czyli najbardziej wysuniętym na południe, najbardziej wysuniętą częścią na południe, jeśli chodzi o całą tutaj linię brzegową. I półwysep liczy około 70 km długości. Jest górzysty. Najwyższy szczyt Świętego Ogóra, Świętego Ilija to jest 921 metrów czy 961 metrów nad poziom morza i właśnie u stóp tej góry usytuowane jest przepiękne miasteczko, które niegdyś było miastem kapitanów i żeglarzy.
I tak naprawdę dzisiaj spacerując po Orebicu, idąc sobie główną promenadą nadmorską, po lewej stronie mamy morze, po prawej stronie mamy domy, które, słuchajcie, są schowane wręcz w tajemniczych, wielkich ogrodach. Niesamowite to jest, kiedy idąc promenadą, można przez dziurkę dosłownie od klucza, przez szczebelki w bramie zobaczyć niesamowity ogród. Wydawałoby się, że to jest taki ogród zapomniany, w którym nic się nie dzieje, nie widać oznak jakiegokolwiek życia, tylko po prostu ogromne palmy, ogromne fikusy, ogromne cyprysy dominują jakby w tym otoczeniu, a gdzieś w dali stoi ogromny dom, który ma piękną elewację i widać, że należał do bardzo bogatych ludzi. Bardzo mnie zastanawia, kto teraz tam mieszka, czy jak wygląda ten dom, jak wyglądało kiedyś życie w tym miasteczku. I tak naprawdę świadectwem tego, co działo się kiedyś i kto tam mieszkał, jest cmentarz, który jest położony na wzgórzu na wysokości 150 metrów nad poziomem morza przy gotycko-renesansowym zespole klasztornym Franciszkanów. I tam właśnie możemy odwiedzić groby tych, którzy mieszkali w Orebicu, czyli groby żeglarzy, groby kapitanów i jak gdyby to oni tą całą historię miasteczka zabrali ze sobą. A my, stojąc na wzgórzu na wysokości 150 metrów, widzimy całą panoramę chorwackich wysp, bo tak naprawdę ciągnie się półwysep i widzimy po prawej stronie, stojąc w kierunku do morza, jeszcze końcóweczkę półwyspu, na której znajdują się miejscowości Wigań, Perna, które słynne są z wiejących wiatrów, a tym samym są rajem dla windsurferów. Także stojąc na tym wzgórzu możemy zobaczyć takie małe żaglóweczki, a tak naprawdę to są deski surfingowe z żaglem. Mnóstwo pływających jednostek właśnie po Adriatyku, a naprzeciwko widzimy wyspę Korczulę i miasto Korczulę, czyli miasto, w którym narodził się wielki podróżnik Marco Polo. Więc widoki są po prostu niesamowite. Warto podjechać właśnie na ten punkt widokowy do tego zespołu klasztornego i zobaczyć, spojrzeć na tą cząstkę Chorwacji, na ten region z innej perspektywy. No a co jeszcze w Orebicu ciekawego? Właściwie sam Orebic jest bardzo przyjemnym miasteczkiem, jeśli chodzi o wypoczynek letni. Mamy, tak jak wspomniałam, długą promenadę, która ciągnie się praktycznie od początku miejscowości, czyli od plaży Trstenica, która jest chyba jedną z najbardziej popularnych plaż na półwyspie Pelješac. Jest to plaża z bogatą infrastrukturą dla turystów, czyli znajdziemy tu beach bar, który w ciągu dnia jest typowym beach barem, gdzie można kupić kawę, zapiekanki, coś zimnego, natomiast wieczorem zamienia się w dyskotekę. Są oczywiście dmuchańce na wodzie, są banany ciągnięte przez motorówki i jest piaszczysta plaża. Ja wiem, że nie każdy lubi taką plażę, to też nie jest ulubiony typ dla mnie. Wolę spędzać czas na plaży w spokojnych miejscowościach po sąsiedzku do Orebica, ale wiem, że rodziny z dziećmi taką właśnie plażę lubią. Także dla każdego coś dobrego. Jeśli po prostu nie lubisz takich plaż, wsiadasz w samochód i jedziesz kilka kilometrów przed Orebic, na przykład do Mokalo, cudownego miejsca, bądź też za Orebic do Perny, Wigań, gdzie są małe, kameralne plaże, a w oddali widzisz windsurferów. Także widoki są naprawdę niesamowite. A na plażę Trstenica można pójść wieczorem z książką, żeby sobie posiedzieć, poczytać czy posłuchać muzyki, więc bardzo fajne miejsce na relaks. No idąc tą plażą od strony właśnie plaży, idąc promenadą od strony plaży Trstenica, dochodzimy do samego końca Orebica. Jest to spacer chyba z 40 czy z 50-minutowy, bardzo długi, więc ci, którzy lubią spacery, mają po prostu mnóstwo miejsca, mogą sobie spacerować wzdłuż i wszerz i jeszcze zagłębiać się w malutkie podwórka, w malutkie zakamarki, uliczki Orebica. Bardzo lubię w Orebicu to, że jest tam mnóstwo klimatycznych restauracyjek, mniejszych, większych, ale powiem Wam, że wszystkie są takie, że chce się tam siedzieć i wydawać pieniądze, bo w wielu miejscach w Chorwacji byłam, które były takie mocno skomercjalizowane, że właściwie zastanawiałam się, czy jestem w Chorwacji, czy jestem gdzieś w jakimś miejscu nie przypominającym tego kraju, bo czasami trafiały mi się takie miejsca. Natomiast w Orebicu jest wszystko naprawdę w fajnym stylu, w dobrym guście i takie dalmatyńskie, takie chorwackie. Kuchnia smaczna, pachnąca. Bardzo często stoliki są rezerwowane z dużym wyprzedzeniem, także jak przyjedziecie do Orebica w pierwszym dniu, zróbcie rekonesans, zobaczcie, co Wam się podoba, jaka knajpka zrobiła na Was wrażenie i zapytajcie, bo często jest tak, że po prostu dostaniecie wolny stolik dopiero na trzeci, czwarty dzień pobytu. I też zastanówcie się, jakie danie chcecie zamówić, bo bardzo często jest tak, że na przykład chobotnica ispod peke, czyli ośmiornica spod peki, jest dostępna na specjalne zamówienie z jakimś tam dziennym czy dwudniowym wyprzedzeniem, także na to zwróćcie uwagę. No i przechadzając się tą promenadą, możemy sobie odwiedzić knajpki, w której serwowana jest różna muzyka.
To jakieś ludowe klapy, czyli te zespoły takie folkowe chorwackie, to po prostu osoby grające na gitarze, śpiewające znane przeboje chorwackie bądź przeboje muzyki pop. Naprawdę różnorodny miks, każdy znajdzie coś dla siebie. Naprawdę w Orebicu nie jest nudno, więc przy siedmiodniowym pobycie naprawdę możecie wypełniony mieć czas od świtu do nocy i ani praktycznie godziny w ciągu dnia nie siedzieć w apartamencie, bo naprawdę szkoda czasu na siedzenie w domu. Tak więc zastanówcie się nad tym miejscem. Jest magiczne, jest niesamowite, jest bardzo klimatyczne i czuć w nim taką prawdziwą Chorwację. To właśnie tam możecie spróbować lokalnych win z winnic z półwyspu Pelješac. Zobaczycie przepiękne krajobrazy, te góry schodzące do morza, podobnie jak na Rivierze Makarskiej, tylko jakby góry są troszkę niższe, ale również robią wrażenie. Możecie pojechać do malutkich, klimatycznych miejscowości, do których dojazd jest czasami bardzo trudny, ale jak tam się znajdziecie, to poczujecie się po prostu jak w raju. Bardzo mocno polecam. Na półwysep Pelješac możecie dojechać dwiema drogami, to znaczy dwoma sposobami. Pierwsza tradycyjna, którą ja preferuję i którą wybieram, czyli jadę kontynentem przez cały czas, ile się da, autostradą w okolicach Ploče, zjeżdżam z autostrady, jadę już jadrańską magistralą i potem w miejscowości Ston wjeżdżam na półwysep Pelješac. Mamy do przejechania około 70 km od momentu wjechania na półwysep do Orebica, ale trzeba wiedzieć, że droga jest kręta, górska, więc czas przejazdu zdecydowanie ponad godzinę. Piękne krajobrazy, także jest co podziwiać na tym ostatnim odcinku, kiedy już dojeżdżamy do Orebica. Inne rozwiązanie to droga morska. Dojeżdżamy do miejscowości Ploče i stamtąd możemy się przedostać do Trpanj już na półwyspie Peljesac. Skraca nam to oczywiście drogę, niekoniecznie skraca czas podróży, ponieważ w sezonie oczekiwanie na prom bywa dosyć długie. Także do przemyślenia, do decyzji i ruszajcie na Peljesać, bo naprawdę warto, nie będziecie żałować. A jeśli chcielibyście skorzystać z apartamentów, które mamy w ofercie, to polecamy apartamenty w Orebicu, apartamenty Iwana albo Villa Rea. Obydwa zlokalizowane w zupełnie innych częściach miasteczka, także do wyboru.
Do koloru, co komu pasuje, albo bliżej plaży piaszczystej, albo bliżej plaży żwirowej. A tak naprawdę, jeśli Wam się znudzi Orebic, chociaż bardzo w to wątpię, to możecie zawsze popłynąć sobie na wyspę Korczulę, która, tak jak mówiłam wcześniej, jest naprzeciwko. Skorzystać albo z połączenia jadrolinii, czyli popłynąć samochodem, promem, wziąć ze sobą samochód i później pozwiedzać całą wyspę, albo skorzystać z takiego połączenia tylko i wyłącznie dla turystów niezmotoryzowanych, czyli małe stateczki, które pływają pomiędzy Orebicem a miejscowością Korczula na wyspie Korczula i zobaczyć to cudowne miasto Marco Polo, miasto, które nazwane jest miniaturą Dubrownika. Cudowne, klimatyczne, historyczne miejsce, które na pewno zrobi na Was ogromne wrażenie. Także macie wiele możliwości będąc w Orebicu, bardzo wiele, także każdy, kto ma jakiekolwiek zainteresowania, myślę, że znajdzie coś dla siebie. Także moi drodzy, nie bójcie się tej drogi. Jeśli mieszkacie na południu Polski, to już i tak macie <laughs> wygrane 500 czy 600 kilometrów, bo nie musicie przejeżdżać przez całą Polskę, tak jak ja to robię. Więc naprawdę w przypadku właśnie tych ludzi z południa to ja bym jechała po prostu bez problemu na półwysep Pelješac do Orebica i tam wypoczywała na moim chorwackim urlopie. Także w komentarzu wrzucę Wam link. Jak będziecie chcieli zadać mi więcej pytań, oczywiście dzwońcie, piszcie. Chętnie się podzielę, ponieważ w Orebicu po tym właśnie słynnym pierwszym razie byłam jeszcze parę razy, także mogłabym opowiadać i opowiadać, bo miejsce godne polecenia i jedno z moich ulubionych. Także polecam, będziemy w kontakcie. Jak coś, jestem do Waszej dyspozycji. Do zobaczenia następnym razem.